Dzień dobry, witam Państwa, zapraszam na magazyn miejski.
Jak zaznacza Adam Pieniążek, wójt gminy Dębica, inwestycje zaplanowane przez poprzednie władze będą kontynuowane. Teraz rozstrzygane są przetargi i wybierani wykonawcy.
Tych inwestycji jest dużo, bo przypomnę, że budżet gminy Dębica akurat was w tym inwestycyjnym akurat w inwestycyjnej części to jest około pięćdziesiąt milionów, także tych inwestycji będzie bardzo dużo. Praktycznie w każdym sołectwie, każde, każde sołectwo będzie beneficjentem tych środków. Może nie każde, tak żeby się nie czepiać akurat w tym roku, ale, ale w jakiejś perspektywie na pewno. I to są inwestycje i w place zabaw, i w drogi, i w chodniki, w oświetlenia. Teraz będziemy wymieniać, mam nadzieję, aż osiemset lamp sodowych na LEDowe.
Grzegorz Skrzypek, zastępca wójta gminy Dębica, zaznacza, że będą pozyskiwać środki zewnętrzne na inwestycje.
Gmina posiadająca dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców ma duże potrzeby. Każda miejscowość, będziemy ją chcieli rozwijać w zrównoważony sposób, więc będziemy się starać, aby w każdej tej miejscowości były place zabaw, boiska, infrastruktura ta kanalizacyjna, wodna, drogi, które wymagają na pewno wielu napraw i udoskonaleń, ponieważ teren taki, który mamy tutaj w gminie, no, wymaga jednak zabezpieczenia przed burzami, przed zniszczeniami.
Pozyskanie jak najwięcej środków zewnętrznych wpłynie na tempo rozwoju gminy.
W Domu Kultury MORS w Dębicy nauczyciele i uczniowie Szkoły Podstawowej numer pięć zorganizowali uroczystości z okazji dwudziestopięciolecia beatyfikacji swojego patrona, błogosławionego Edmunda Bojanowskiego.
Jest to święto patrona naszej szkoły, błogosławionego Edmunda Bojanowskiego. Postać wyjątkowa. Myślę, że nie trzeba nikomu bliżej przybliżać. Człowiek, który zrobił wiele dla dzieci, dla młodzieży, a myślę też i dla ludzi starszych. Zakładał ochronki, pisał programy wychowawcze. No można długo opowiadać o tym, co robił.
W wydarzeniu udział wzięło ponad osiemset osób. Część artystyczną przygotowali uczniowie i nauczyciele Szkoły Podstawowej numer pięć, a na scenie pojawił się także osobiście Edmund Bojanowski. W rolę patrona szkoły wcielił się Jan Moskal, artysta Teatru Kurtyna, działającego w Miejskim Ośrodku Kultury w Dębicy.
W imieniu powiatu dębickiego gratulacje na ręce dyrektora szkoły Wiesława Brody złożył Piotr Chęciek, starosta powiatu dębickiego, który także uczestniczył w tym wyjątkowym wydarzeniu.
To wspaniały jest patron. Zresztą w tym roku będzie dwieście dziesięć lat, dwieście dziesiąta, dziesiąta, dwieście dziesiąta rocznica urodzin Edmunda Bojanowskiego, który się urodził w tysiąc osiemset czternastym roku. Był człowiekiem niezwykle oddanym, niezwykle zaangażowanym, mimo swojego chore, chorowitego charakteru i słabego zdrowia angażował się od najmłodszych lat, no też i w polskość, która wtedy była jakby nieobecna, bo przecież w zaborze pruskim się wychowywał i urodził, ale rozwijał różne działalności społeczne, które wzmacniały kulturę polską wśród chłopstwa, ale troszczył się też o dzieci przede wszystkim. Założył ochronkę w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku, z której później powstało Zgromadzenie Sióstr Służebniczek, które zresztą mamy szczęście gościć u siebie na terenie Dębicy. Więc rzeczywiście wspaniała postać. Najlepsza chyba, jedna z najlepszych, jaka może być na patrona szkoły. Gratuluję serdecznie rodzicom i gronu nauczycielskiemu, które te kilka lat temu wybrało za patrona właśnie Edmunda Bojanowskiego, który dwadzieścia pięć lat temu został ogłoszony błogosławionym.
W mojej opinii jest to bardzo ważne, żeby, żeby przypominać szczególnie młodym osobom o takich postaciach, które zasłużyły się dla Polski, dla rozwoju nauki.
Wybraliśmy go na patrona, ponieważ opiekował się dziećmi. Jest, no szkoła, no to em, jest dobrym przykładem, żebyśmy dużo y, zrobił. No i uważam, nie wiem, na patrona naszego szkoły nadawał się najbardziej.
Zatem za nami kolejna bardzo profesjonalnie przygotowana impreza okolicznościowa przez społeczność Szkoły Podstawowej numer pięć, przypominająca sylwetkę wybitnego człowieka, jakim niewątpliwie był błogosławiony Edmund Bojanowski.
Miażdży Choroba wieńcowa, a nawet udar mózgu i zawał. Takie mogą być konsekwencje niewłaściwego sposobu odżywiania, a co za tym idzie, zbyt wysokiego poziomu cholesterolu we krwi. Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska, członek Prezydium Naczelnej Rady Aptekarskiej, mówi o sposobach na zbicie wysokiego poziomu cholesterolu, aby cieszyć się dobrym zdrowiem i samopoczuciem.
Otaczająca nas rzeczywistość, tryb życia, stres i wiele, wiele innych czynników powodują, że wiele osób przy okienku pyta o preparaty, które mogliby stosować albo w profilaktyce, albo już jako uzupełnienie terapii, ponieważ wyniki badań wskazują, że mają wysoki poziom cholesterolu. I oczywiście wszystkie te preparaty, czy to naturalne, roślinne, czy suplementy, będą uzupełnieniem terapii zaleconej przez lekarza. Bardzo często pacjenci mają przepisane statyny lub inną grupę leków dobraną indywidualnie przez lekarza, mającą na celu obniżenie poziomu cholesterolu, obniżenie poziomu trójglicerydów. To zależy od wyników badań.
Nigdy nie należy rezygnować z leków przepisanych przez lekarza. Można się jedynie wesprzeć preparatami bez recepty. Doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska mówi, co można stosować jako uzupełnienie terapii w przypadku wysokiego cholesterolu.
Przede wszystkim najbardziej znany, czyli sfermentowany czerwony ryż. Dlaczego? Zawiera monakolinę K. Monakolina K naśladuje trochę te nasze statyny, które stosujemy na co dzień, z taką naturalną statyną, bo ma strukturę, budowę podobną do statyn i hamuje nam syntezę właśnie cholesterolu, a więc w sposób naturalny obniżamy poziom cholesterolu.
Dobre działanie mają także preparaty roślinne.
Na pewno karczoch. Karczoch, który jest rośliną stosowaną w naszej codzien-, na co dzień też i w kuchni, ma tu dobroczynne działanie ze względu na zawartość cynaryny. Przypomnę, że karczoch bardzo korzystnie działa, pięknie regeneruje nam wątrobę, wpływa na przemianę materii, na pracę przewodu pokarmowego, jest żółciopędny, żółciotwórczy, ale oprócz tego właśnie obniża nam zły cholesterol, podnosi frakcję dobrego cholesterolu i obniża wskaźnik trójglicerydów. Preparaty dostępne w aptece to albo herbatki z karczocha, albo też w formie jest stabletkowanej lub wchodzi w skład mieszanek, albo to będzie cynaryna, albo właśnie one preparaty z karczochem sproszkowane. Kolejny preparat, to, który warto stosować, a ma inny mechanizm działania, to kozieradka. Kozieradka jest stosowana jako roślina lecznicza obniżająca poziom cholesterolu, działająca przeciwmiażdżycowo, poprawiająca naszą pamięć.
Problem podwyższonego poziomu cholesterolu we krwi dotyczy ogromnej liczby Polaków. Wielu z nas nawet nie zdaje sobie sprawy ze swojego stanu zdrowia. Niewłaściwy jadłospis, brak ruchu, stres czy palenie papierosów, te i inne czynniki mogą z czasem okazać się zabójcze dla organizmu. Więcej o tym, jak walczyć ze złym cholesterolem w poradniku medycznym doktor nauk farmaceutycznych Lucyny Samborskiej.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia.